Dzisiaj kolejny odcinek Pokemon Go. Zasubskrybujcie, zostawcie lajka, nowa seria, pomagamy koledze w Pokemon Go. Dobra, Cherubi. Złapiemy sobie. Znacie, widzowie, taktykę szybkiego łapania? Rzucacie. Teraz mi nie wyszła. Ale musicie rzucić. Musicie rzucić i wtedy kliknąć. Może na tym Floraga to mi wyjdzie. No nie wychodzi. No bo trudno się robi tak jedną ręką. No nie wychodzi. Nie wychodzi. Dobra, nie chce mi się
Ale co?
łapać tego szybkim łapaniem. Dobra, widzowie. Teraz możemy sobie pójść na tego rajda na jeden. Bo dzisiaj pomagamy maksymalnie jak się da koledze. Wytrajdamy się. Jak będzie.
Tylko muszę wbić 10. level.
Tak. Ma siódmy, grał 10 minut, więc się nie dziwię. Ja gram już od paru lat i mam 38. Jak widzowie? Będziecie na tym... Na tym Dynamax Entei Raid Day? Ja będę w Rzeszowie na rynku. Więc możecie wbijać. Właśnie kolega złapał Pokemona takiego dobrego na 2000 CP. No takiego dobrego, jak on grał 10 minut, no to dobrego. Maksymalna pomoc.
Co?
O, dobra, mi też.
Ale ma 24.
No. Mam shiny Alakazama.
Raczej się nie opłaca. Ale nie wiem. Zaczynam.
Patrzcie, widzowie, co mi się trafiło kiedyś. Shiny... Nie, nie shiny. Seta Alakazam Lucky. Z kolegą się wytrajdałem innym. Ale też mam shiny Alakazama. Nie, nie to tu. Tym razem nie seta. I fałki słabe. No ten atak, atak.
Dobra, widzowie, teraz wielka bitwa na gifta jednego. Wysyłamy gifta. Kto będzie miał lepszego gifta?
Losowy, dobra, to sen.
Kto będzie miał lepszego gifta? O, widzowie, Kapitan Pikachu. Oczywiście też polujemy na Kapitana Pikachu Shiny.
O, jest. Wyszło mi.
Dobra, jak nie Shiny. Mam ich tak czy tak bardzo dużo. Dobra.
O, jest.
Ja mam takiego gifta.
Otwieramy.
Teraz otwieramy.
Open.
Dobra, taki Pikachu naklejka. Jeden potion.
A mi się nie chce włączyć.
Drugi potion.
Gift.
Dobra, kolega próbuje. Widzowie.
To chyba dlatego, że z Nowego Jorku.
No, swoją koledze gifta z Nowego Jorku.
I się...
Dobra, widzowie, złapiemy go sobie.
A mój gift dalej się nie chce otworzyć.
Co się dzieje? Sam się otworzył.
Otworzył się i nic nie wiadomo. Czyli walkę na gift uznajemy za remis.
No.
O, jest Pikachu jakiś.
Tak. Ten Pikachu. Kolega z poprzedniego odcinka do mnie pisze.
Ile ma ten Pikachu? No, trochę mało. 143, ale jak na pierwszego Pikachu to może być.
No. To dobrze jest.
Szczególnie, że ma jakąś czapkę kapitana.
Tak, to jest ten Pikachu z tego serialu Horizon.
Stąd tam był kapitan.
No.
Aha. Było oglądać. Mam 8. level.
Dobra.
Dostałem bardziej. I otworzyło się jajko.
O, jajko, dobra. I co? Uuu. Ten.
Winout! Na 22!
Winout.
Co to za jajko?
Nie wiem.
Spleśniałe.
Ja dzisiaj z jajka trafiłem tego. Chingling. Nie ewoluuję go, bo tych trochę mam. Czy mnie to? A tego Chinglinga to jest mój pierwszy.
O, dostałem chyba tego gifta. A nie, to są rzeczy...
Tak, to ten.
Ej, to ci tu powinno się wyświetlić, co ja dostałem. To może zobaczymy.
No, Zangoose. Dobra, mam ich dużo. Co sprawdzamy?
O, Pokestop. Dostałem gifta do wysłania. I 1800 expa za to, że to jest mój pierwszy Pokestop dzisiejszego dnia.
1800 expa?
No, za to, że to jest mój pierwszy dzisiejszy Pokestop chyba. Ale nie wiem, czy źle przeczytałem może.
Floragato. Shiny!
Poka.
Shiny Floragato!
Ja nawet nie rozróżniam, dla mnie to jest zwykły. To jest też shiny?
Widzowie! Nie.
A, dobra. Ale i tak ma dużo dosyć.
No.
Odkąd dostałem dobrego Pokemona pierwszy raz, zostaje ciągle coraz lepsze.
No.
No opłacało się grać w Pokemon Go przez 5 minut.
Dobra, widzowie, łapiemy go. Dobra, widzowie, złapany.
A ja dostałem kolejny level, już 9.
O!
Jeden i będą trajdy i rajdy.
No. Dobra, to sobie idziemy na rajda.
Stronę, a levele może się wbiją.
No.
10. Ale raczej tak.
Tu. O. Gdzie to jest?
Ten brązowy medal jakiś, totalnie nie wiem, co on robi. Jest raid egg jakiś. Jest raid na jajko.
No.
Na niego właśnie idziemy.
No, na Aerocrafta.
Kolejna jakaś ryba. To jest dosłownie jakaś podróba tripi tropa tropa tripi.
Ewolucja Whoppera.
A bo to jest niego ewolucja właśnie.
Tak. No i dobra, widzowie, shiny. Teraz by się przydał jakiś galariański ptak, ta legenda. Z tego incensa.
Przydałby się. Shiny nie! Tak bym chciał tego shiny. Dobra.
No właśnie teraz złapałem mojego najlepszego Pokemona jak dotychczas. Jest kolejny Pikachu jakiś.
No, mi się zrespił ten Primeape. Prima Aprilis. Dosłownie, prawda widzowie, że Prima Aprilis to prawie ten Primeape. Ewolucja Monkey.
Ja bym powiedział, że Prima Aprilis też jest podobna do lanego poniedziałku.
No.
Jak wczoraj byłem na polu, to wszyscy mnie lali.
Naprawdę mnie nikt.
No, bo tam byli. I nie tylko mnie, wszystkich lali.
A, to nieszczęście.
Ale było i tak fajnie.
No. Który masz level?
Prawie 10.
To łap sobie Pokemony, bo za to exp.
No. Łapię, kiedy widzę jakiegoś, kogo nie mam, bo no pojawiło się jakiś Bambik Pokémon.
Dobra widzowie, Porygon. No nie wiem czego łapać.
Co to jest?
No atakuj.
Porygon! Porygon.
No nie teraz. Wolę jak nie jesteś na boku. O, i teraz atakuj.
A co, ty masz walkę z kimś? Nie, łapiesz Porygona.
Jak to nie był ekscelent, widzowie? Widzieliście? Przecież to było jedno z najmniejszych kółek. Sprawdzamy. Po co ja dałem na favorita. I fałki tragiczne.
Co tragiczne.
I fałki. Transfer. Leci. Jak widzowie. Kogo zbić? Chyba nie zbijamy tego Rockruffa, tylko tego Shadow.
Brązowy medal.
Jakiegoś. Ale nie, bo on długo będzie. Dobra, zbijemy Rockruffa, może będzie shiny. Ale sobie na Lycanrocka zewoluuję. Jak będą jakieś dobre fałki.
O! Pojawił mi się Onix.
Mi też.
Dostał.
No nie.
Pokebola.
Błagam, nie siadaj, dobra. Robimy sobie na nim ekscelenty.
Jak to nie był excellent? Jak to nie wleciało? Jak? Jak to nie był excellent?
Nie wiem. Tu jest jakiś rajd.
Wiem, możesz?
Mogę, bo mam.
Dobra, to chodź.
Na kogo?
Rockruff.
To jest Rekraf?
No.
Na pieska.
Ja wchodzę.
Ile on... O Boże, 3000. Weszłość jest, bo tam mam jeden.
No? Tak, ja już to jestem ja.
To
Dobra, możesz dać radę.
Dobra. Czekaj. Biorę najlepsze.
Ja ci tak czy tak pomogę.
Ile tu się bierze Pokemonów?
Dużo. Dobra, widzowie, dajemy sobie jedno z najgorszych Pokemonów.
Czemu?
Żeby te lepsze mi się nie...
Nie zużył, nie stracił HP.
no... Tak. Dobra, może dać ready.
Czyli takie...
Bo tak czy tak. Nawet jak ktoś się dołączy, to sami damy radę. Nawet ty sam byś dał radę sam.
No nie wiem.
No. I patrz.
Teraz się wybiera Pokemony?
Nie, teraz po prostu jest ten pierwszy Pokémon. Musisz klikać.
No to wiem, jak się bije. No. A ja mam not very effective. A ja wziąłem dwa takie same Pokemony.
Ja też mam not very effective.
Ale dużo traci.
No, bo to jest...
Używam mocy jak.
Mam Pokemona, który ma więcej <laughs> nawet od tego.
Nie no, co to mi się zrobiło? Jakim ja gównem z nim się bije.
No. Dobra.
Jest, udało się. I teraz my go dostajemy czy łapiemy?
Łapiemy.
To co jeżeli się nie złapie?
To ucieknie. Mamy 11 Pokeboli.
Ile mamy prób? Takich specjalnych, lepszych.
Tak.
Golden Raspberry, Rare Candy. Ej, chyba ja użyję.
Dobra, widzowie. Shiny czy nie?
Co teraz zrobić?
Shiny? Nie.
Go to sama...
Tak.
Dobra.
Czy u kolegi będzie shiny? Nie.
Bro, on ma tu 500.
No. U mnie też. Dobra, widzowie, może jakieś i fałki.
Dostał.
Ale chyba nie.
Kurde, uciekł on jest tak.
Na nim się trudno robi ekscelenty. Ma takie minimalne kółeczko. Mikroskopijne.
Ciężko jest.
Prawie miałem minimalne. Ma małe. Dosyć.
Był excellent?
Nie, ale chyba się mam.
A great? Musiałem.
Udało nam się, obaj złapaliśmy tego Pokemona, ale powinien być lepszy, skoro ma 3000 podczas walki.
Dobra widzowie, ja... O!
Ale on ma dwie ewolucje.
Jest.
No, albo jedną robisz w noc, albo jedną w dzień.
No. Dobra widzowie, jak robić sobie kolejnego Surgaleo czy kolejną Lunalę?
O, jajko mi się otwiera.
O.
Jakaś kaczka, nie wiem jak się nazywa, jeszcze mi nie powiem.
Jest. Tak.
Ducklett. Ile? 59. Chyba nie będę już robić tych jajek, bo po co?
No.
Myślałem, że to będzie dobre jakieś. Ale i tak wezmę kolejne.
Masz już 10. level?
Prawie. A później robimy rajda na jakieś dobre Pokemony. Mam 10 teraz.
To już kiedy indziej. Dobra, to się trade'amy. Dobra widzowie, teraz trade.
Trade. Weszłem.
I mi daj jakiegoś najgorszego Pokemona, jakiego masz, ja ci dam.
Może być taki, co ma 12.
Tak, jak tak czy tak transferuję. Co? Jak ja nie mogę lepszych?
Mam 10. Daję ci Pokemona, który ma 10.
Dlaczego ja nie mogę tych lepszych?
Jakie możesz, max?
Nie masz aż tyle Stardusta.
Czyli?
Dam ci
Daj, no to skoro to nie są...
Floragato na 1000. To jest najlepszy, którego ci mogę dać.
No to dobra, next. Confirm. Czemu nie mogłeś dać lepszych?
Bo masz za mało Stardusta.
Czyli tych takich...
Tego proszku.
No to właśnie o to mi chodziło.
Ja mam go 200 tysięcy.
Tych, co jest w takich buteleczkach.
Tak, o ten.
No widzę, mam 15 tysięcy.
No, ja mam 200. O, Blastoise się zrespił.
On jest na maksa, ale on nie ma 1000, on ma 870.
O, to się znerfiło.
Pewnie, może dlatego, bo ja ci dałem słabego.
Nie, po prostu przy trajdach się nerfi często. Dobra. Robimy sobie jakieś małe kółko.
No. Dobra. Jak tu nie wszedł Excellent?
Wielko.
Ja tak jego nie mam farta do tego Excellenta.
Slugma. Ale słaby był. Dawniej to bym go złapał, ale teraz już nie.
Dobra, Blastoise jest, siedzi.
Floragato na 400.
Kolejna Floragato.
Ale to raczej nie jest shiny.
Shiny ma tutaj takie fioletowe, oto.
Kwiatek, ten tak jakby.
Tak. No to jojo.
Praktycznie mi przed Excelem. Chyba, ale nie wiem.
Może. O, Mienfoo.
Mało kółko było. Kurde. Dobra, mega małe jest to kółko.
Nie.
Teraz musi wpaść już. Dobra.
No jak to nie był Excellent?
Nice dostała. A bo ono ma być jak największe, czy jak najmniejsze?
Jak najmniejsze.
Ale w sensie jak najbliżej brzegu?
No to kółko jak najmniejsze po prostu. Żeby było jak najdalej brzegu.
O, dobra. A to się na początku pokazuje, czy po złapaniu?
Na początku. No jak rzucisz, to wtedy. O, na przykład teraz, nice.
Brown. Ale to było najmniejsze praktycznie.
No, tylko że o tą jedną minisekundę za długo poczekałeś. I to już się zmieniło na największe.
Dobra.
Wiem. Też tego nie lubię.
Excellent. Mam excellent.
Uuu. Nie no, naprawdę, ja nie mogę trafić tego Excellenta.
Mimo że miałem excellent i tak się nie złapał. No i teraz skoczył!
Shadow. Jakie mam jakieś słabe shadow? Nie no, tego to nigdy nie zrobię. A nie, bo to jest ta.
Nice, dostał tylko.
Nawet wam pokażę, widzowie, żeby nie było, że kłamię.
Dostał.
Dobra, to zrobię tego Taillowa.
Bez excellent. Czemu tak ciężko jest złapać Floragato na 400?
Na kolejny raz muszę sobie jakąś kamerkę ustawić.
No. Dobra, widzowie.
Ale tak wygląda nagrywanie na pierwszy, tak na od razu.
Dobra, widzowie, zrobiony ten. Dobra. Mogłem go usunąć.
Jeżeli to się nie złapie, to wychodzę. Wychodzę, tylko tak sam uciekł.
Jest. Dobra, jest komplet.
Nie ma żadnych fajnych Pokemonów.
Więc naprawdę Kabuto. Kabuto, naprawdę. Za to bym sobie mógł zrobić jakąś ewolucję. Shadow. Dobra, ale chociaż kolejne zrobione. Mogę ewoluować tego Kabuto. Co? 6. Shiny nie. Dobra, to ma duże kółko. No.
Nie ma żadnych Pokemonów, dosłownie. Jest pusto.
Ja mam tutaj z...
A, dosłownie.
Jak to nie wszedł Excellent? Nie no, nie da się zrobić Excellenta. Ja sobie robię Excellenty często, ale teraz się nie da.
Typowe nagrywki.
Teraz to się nie da, dosłownie. Dobra. Damy sobie...
Moglibyśmy w sumie coś jeszcze porajdować, ale nie wiem.
Nie, już w następnym odcinku.
To już na...
Dobra. Widzowie.
Ale tam jest fajny rajd na jakąś ewolucję, na dwie ewolucje.
Nie, to...
To jest gym.
Tak, oni tam dali jacyś ludzie.
I to trzeba po prostu wygrać z nimi.
Ale nie, po prostu jak się je zbije, to można dać sobie do gyma swoje Pokemony.
A.
A wtedy ci, którzy mają, dostają 50 Pokecoinów. Dobra. Kupujemy. Aha. Dobra, to teraz robimy.
Chcemy ten, potiony i sobie damy Rare Candy do Legend. Gdzie był ten Kosmon? Nie wiem teraz, co robić. Czy runa... Dobra, mam tego Kosmana. Damy mu maksymalnie. I teraz...
Dobra, praktycznie. Bro, u mnie też nie wszedł Excellenta, powinien.
No właśnie wiem.
Ale i tak się złapał Slugma.
Jak mam 0 Mystery Boxów? Przecież miałem dwa.
Ale jak się uży... Co się robi z tych mystery boxów?
Takie beldamy. Wtedy...
Jakiś ptak, który ma 600. Ale ja nawet nie wiem...
U mnie ma 1600.
Patrz. Oricorio.
Tak. U mnie ma 1600. Złapię go i się z tobą wytrajdam.
A ile trzeba w ogóle tej...
Excellent, dobra.
U mnie chyba nie, ale złapał się. Nie.
Jak nie wsiadł za Excelentem?
Co?
Jak nie wsiadł za Excelentem?
No ja też tak miałem na Pokemonie, który miał tylko 400.
Prawie kolejny Excellent.
Na razie jeden z moich najlepszych Pokemonów jeszcze.
Nie chce mi się go łapać.
On ma maksymalne ulepszenie według 1273.
Naprawdę? No to giga słabo.
No. Ale jak na mnie to dobrze.
To go nie ulepszaj, bo naprawdę inne Pokemony mogą mieć 400. Nie 400, 4000.
Pikachu kolejny. 88 ma, ale i tam wyszło.
Ja łapię te Pikachu, bo potem mogą nigdy nie powrócić. Ale pewnie jak wyjdzie kolejny sezon tego serialu, to powrócą.
To powrócą. Ja je łapię tylko dlatego, bo mają fajną czapkę. I właśnie może nie powrócić tak jak
No.
Tu jest jakiś Jennifer. Darling.
Link.
Darling.
A, to ten. Dobra, siedzi.
Widzowie, przypominam, że możecie rajdować. Ja będę w Rzeszowie. Wy możecie rajdować też w innych miastach i życzę wam powodzenia na tym Dynamax Entei Max Battle. Będzie od 26, od 6 rano do chyba 27 do 21, ale nie wiem tak dokładnie. Ale chyba coś koło tego. I też przypominam wam, że będzie Community Day w 27 od 14 do 17 na Vanillite. Dobra widzowie, przypominam o zasubskrybowaniu. Możecie dać też łapkę w górę. To pa!